Siema, z tej strony Bartek, a to kolejny odcinek oczywiście z waszej ulubionej gry. Mianowicie oczywiście gra Blockade 3D i w dzisiejszym odcinku, może inaczej, zanim zaczniemy w ogóle jak coś tam mówić na temat tego odcinka, to taka jedna mała informacja, bo dużo z was pyta się mnie po prostu kiedy Blockade, kiedy Blockade, kiedy Blockade, tak? Więc ja odpowiadam, że jak powiedziałem w poprzednim odcinku, Blockade będzie raz na jakiś czas, nie będzie po prostu co tydzień, żeby ta gra się nie przejadła i żeby mi to samo się nie przejadło i żebyśmy po prostu sobie od czasu do czasu miło w tej grze spędzili czas, tak? Ogólnie tak, jesteśmy na trybie Battle, jak widzicie to jest Battle 12 Jungle, jest to serwer rosyjski, ponieważ z jakichś przyczyn serwer europejski nie działa, nie wiadomo dlaczego. Możecie też w komentarzach pod filmem dlaczego nie działa, jeżeli wiecie oczywiście. A dlaczego w końcu tryb Battle? Ponieważ jakieś 2 tygodnie temu zostało do gry wprowadzone kilka patchy i po tych patchach, o dziwo, po prostu jakby ręką odjąć nie było cheaterów, tak? Dokładnie tak właśnie. Po prostu graliśmy sobie tam z Cezarkiem, graliśmy sobie tam, nie wiem, z Hogatym na przykład i w ogóle żadnych cheaterów, żadnych w ogóle, ani żadnego człowieka, który zabija na hita wszystkich, ani nic takiego, tak? Więc jest to także odcinek, można powiedzieć, taki <clears throat> sprawdzający, czy naprawdę tych cheaterów jeszcze na ten moment po prostu w tej grze nie ma? Czy może to po prostu było takie jednorazowe, tak? Więc właśnie sobie sprawdzimy teraz taką tą teorię, czy naprawdę cheaterów nie ma już w tej grze, czy jeszcze może gdzieś tam są, aczkolwiek ja miałem jakieś szczęście, po prostu ich nie spotkałem. Ale okej. No to cóż, w takim razie pragnę wam także przypomnieć, że jeżeli odcinek wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, komentarze pod filmikiem oraz jeżeli jesteście pierwszy raz na kanale, to subskrybujcie na bieżąco z materiałami. A ja myślę, że teraz co? No zaczynamy taką grę taką luźną, tak na właśnie na trybie Battle. Ogólnie co, ja zaraz będę cały odcinek prawdopodobnie chodził z Krytakiem oraz z bronią Anakondą bodajże, to jest pistolet tam, jeden z lepszych oczywiście w tej grze dostępny. Kupiłem sobie go niedawno, chyba wam mówiłem na jakimś odcinku, ale no prawdopodobnie po prostu zapomniałem go przetestować. I właśnie takim zestawem sobie po prostu polecimy, tak? Dobra, zabici. Ogólnie co, wbiłem także 25 poziom, jak widzicie w tej grze. I odblokowała mi się kolejna porcja apteczek, więc teraz będę je starał się jak najmniej używać, aczkolwiek używać. Żeby po prostu szybciej nie ginąć. No i cóż, to chyba tyle takim słowem wstępu, tak? Jeszcze tylko się upewnię, czy mam anakondę. Dobra, mam anakondę. Oczywiście także będę się posiłkował tutaj granatami.
Oraz innymi takimi właśnie wspomagaczami, można powiedzieć. No to co, w takim razie będę na razie chodził na niebieskich, bo widzę, że mają dość takiego otwartego respa, więc można sobie do nich troszeczkę postrzelać i po prostu pozdobywać jakieś tam fragi, tak? Co ja jeszcze zauważyłem? Jak wbiłem 25 poziom i troszeczkę sobie na tym poziomie pograłem, to zauważyłem również, że jest bardzo ciężko ogólnie. Teraz będzie wbić 26 poziom. I coś mi się zdaje, że w niedalekiej przyszłości po prostu sobie kupię konto premium i po prostu, żeby szybciej expić, tak? Oczywiście tak, że to nie wiem, czy jest taki stuprocentowy powrót do Blockade'a, bo nie wiadomo, czy ci po prostu durnie, czyli cheaterzy nie wrócą do tej gry. Ale na ten moment po prostu aż miło do tej gry wrócić, tak? Miło się po prostu pobawić w tej grze i miło sobie spędzić właśnie czas, więc no to, no fajnie, tak? Można sobie po prostu pograć tą grę. Oczywiście także tą grę prawdopodobnie będę na live'ach grał. Aczkolwiek live'y nie wiem, kiedy będą, bo raczej się teraz skupiam na nagrywaniu odcineczków, a na live'owanie to jest takie no od czasu do czasu, jak po prostu mam ochotę, czy coś takiego, tak? Albo po prostu na przykład jak Cezar zrobi jakiegoś live'a, to ja się może dołączę akurat ze swoim live'em, no i tak to właśnie wygląda, tak? Co tam jeszcze? No to chyba tyle takim słowem wstępu, tak? Mi się tak wydaje, dobra. Więc może w sumie sobie teraz jakiś cel dam tej grze. Na ten moment mam 21,6, więc co powiecie, jakbym na przykład starał się po prostu zrobić taki challenge, że po prostu na przykład z Krytaka zabić 100 osób, a jak najmniej zginięć. Co wy na to? Da radę zrobić? Napiszcie w komentarzu, czy dam radę zrobić to, czy nie dam rady zrobić to. Oczywiście dalej przepraszam za mój głos, no ale dalej się nie wysypiam, dalej jestem jakiś taki osłabiony, no i na to wygląda, że ja przez jakiś czas to się po prostu nie zmieni. A co do tego jeszcze? Nagrywam ten odcinek bodajże już szósty raz, bo jak to Bartek bywa po prostu, jak nie ma czegoś idealnie, no to jest zły i w ogóle. Więc musi nagrywać to, dopóki jego chory umysł po prostu nie zaakceptuje tego odcinka. Tak właśnie <laughs> wygląda nagrywanie u Bartka, no cóż. Oczywiście wszyscy w ekipie to wiedzą praktycznie, z kim nagrywałem. No ale no cóż. Także was przepraszam jeszcze za to, że w sobotę nie było odcinka. Ale no po prostu jakoś nie miałem ochoty coś nagrać. Przepraszam was, ale nie martwcie się, w poniedziałek będzie odcinek z GTA, tak w ramach tego, że na niedzielę, tak? Po prostu jeden dzień będzie opóźnienia, ale dwa odcinki będą, tak jakby weekendowy można powiedzieć. Więc o to się nie martwcie, jeżeli ktoś czeka na GTA, no to spokojnie będzie. Jutro odcinek z GTA, jej! O ty kurde. O i od pleców mnie zaszedł. 11 poziom.
Co jeszcze? No co jeszcze? Dajcie oczywiście znać w komentarzach pod filmem, czy jeżeli nie ma cheaterów, to czy odcinki z Blockade'a chcielibyście co tydzień na przykład? Bo mogę coś takiego zrobić. Tak, mówiłem, że nie mogę zrobić, że nie będzie odcinków co tydzień, ale no... Myślę, że dopóki nie ma cheaterów, to można po prostu tą grę jak najbardziej, można powiedzieć, pograć, tak? Dopóki tych cheaterów nie ma. Czy po prostu chcecie tak jak poprzednio było, że raz na jakiś czas, na przykład co 2 tygodnie Blockade, a co tydzień na przykład 2 odcinki z GTA, a co 2 tygodnie na przykład jeden odcinek z Blockade'a i właśnie z GTA. Co wy na to? Dajcie znać w komentarzach pod filmem. Zobaczymy, kto taki będzie chętny na tego Blockade'a, kurczę, bo tak mi piszecie w tych komentarzach pod filmem, kiedy Blockade, kiedy Bartek Blockade, Blockade'a daj, Bartek, no weź Blockade'a. Dokładnie tak, tak było. Ogólnie co, nasza baza nie jest zbyt dobrym, można powiedzieć, w stanie, ponieważ jest dużo dziur, no ale no cóż. Blockade to jest wojna, tak? Trzeba po prostu ponieść jakieś konsekwencje tego, że się tą grę gra i właśnie konsekwencją jest tego, że można czasem stracić bazę, no. Bywa, no co ja poradzę, tak? Okej. Ogólnie nie wiem, czy teraz... Tak, Bartek, uwaga. Teraz Bartek mówi o długości odcinka i znowu wyjdzie 20 minut, ale powiem to. Nie wiem teraz, czy ten odcinek nie będzie krótki. O, ty kurde. No kurczę, nie skupiam się i teraz troszeczkę mi źle idzie. Ale do setki w takim razie troszeczkę jeszcze czasu, troszeczkę jeszcze fragów zostało. Miejmy nadzieję, że się uda. Co ja chciałem powiedzieć? Zapomniałem, co chciałem powiedzieć. A, o długości odcinka. Ten odcinek może być teraz krótki, hehe. Aczkolwiek nie wiem, bo jeżeli ja się rozgadam jak zwykle... O ty kurde. No ten odcinek będzie znowu długi, tak? Ale zobaczymy. No co, myślisz, że się schowasz? Dobra, hedek. Hedek na ryj, kurde. Pierwszy poziom chciał mnie porobić. Bo teraz wiecie, jest gorąco jak jasna pogoda, naprawdę. Jest taka duchota, że się po prostu żyć nie da. A najgorsze jest to, że ja muszę nagrywać to po prostu przy zamkniętym oknie, żebyście nie słyszeli głosów z zewnątrz, tak? Te nadjeżdżające samochody i takie tam inne sprawy. I mówię wam, jest taka duchota, że to się we łbie nie mieści, naprawdę. Ja się po prostu siedzę i ze mnie się po prostu teraz leje. Naprawdę się ze mnie leje teraz. O, widzę, że nasi przyjmują tej respa, więc spokojnie sobie przyjmują. Oczywiście co, gram na Battle 11, jak powiedziałem, 12 Jungle, czyli na mojej ulubionej mapie. Przeważnie właśnie tryby Tryby battle właśnie na tym trybie gram, na tej mapce. O ty kurde, znowu na plecach. No i znowu dziadu na plecach. Ach, jednego zdjąłem z pleców, a drugiego kurczę mnie zdjął, no niestety, tak bywa. No i pierwszy level nas zdjął, no XD. Aha. No i właśnie jesteśmy w dziurce. Jej, Bartek w dziurce, łapka w górę za to, kappa. A ty kurde. Dobra. Tutaj widzę, że mieliśmy asystę 13 poziomu. Nick jakiś taki dość długi, więc nie przeczytam go dokładnie. Okej, więc lecimy teraz w takim razie na żółtych, bo widzę, że tutaj się troszeczkę ci żółci zaczęli panoszyć. Żółtki jedne kappa. Więc trzeba je troszeczkę tutaj zgładzić. Gładzimy żółtych. O ty kurde. Halo, znowu plecy? No znowu plecy. Aj. No i właśnie tak to kurczę wygląda, nie? Ja jednego zdejmuję, po czym mi na drugie, na plecy wchodzi. No X fucking D. No niestety też tak bywa. Okej, więc cóż. Lecimy w takim razie może teraz nie na żółtych, a pójdziemy sobie na... Niebieskich? Niebieskich. Mam 33 14, więc pomyślałem sobie, że zrobimy takie coś. Ogólnie... Bo powiedziałem jeszcze, że będę grał Anakondą, tak? Że mam tutaj w zapasie Anakondę, więc możemy zrobić coś takiego. Że na przykład wbiję teraz do 40 fragów, albo coś do około 40 fragów. I właśnie będę teraz cisnął tą Anakondą. Zobaczymy, jak sobie z tą Anakondą poradzę. Oczywiście dość fajny pistolecik tam bodajże za kilka eurocentów. O, pistoleciki w sumie nie są drogie. O ty kurde. Dobra, zabite 7 pod rząd. Dobra, teraz użyję apteczki. Mam oczywiście najlepsze... O ty mendo. Mam oczywiście najlepsze apteczki. Na ten moment, czyli na tam bodajże te apteczki się odblokowuje na 20 poziom bodajże. Z tego co się orientuję, ale aczkolwiek do końca nie pamiętam. <coughs> Ojejku, mój głos. Przepraszam. Więc właśnie te najlepsze apteczki posiadam, aczkolwiek troszeczkę je, no... Szkoda je po prostu używać, tak? Bo te apteczki są najlepsze. Całe życie regenerują ogólnie. I na ten poziom jest po prostu żal je używać, dlatego że żeby wbić kolejny poziom, trzeba troszeczkę się pograć, tak? Trzeba naprawdę troszeczkę pograć, to bardzo dużo pograć ogólnie. I wtedy się odblokowuje kolejna porcja tych apteczek, tak? Więc no, szkoda ich używać, a żeby po prostu za nie zapłacić, żeby po prostu kupić te apteczki, to samo to troszeczkę trzeba pieniążków wyłożyć, a ja wyłożyłem na tą grę chyba już wystarczająco kasy jak na ten moment. A ty kurde, dobra.
No i plecy, oczywiście plecy, kurde. No ale no cóż, dżungla, tak? To są niezbadane rejony. Niezbadane, no, niezbadane rejony ogólnie na tej mapce, tak? Możesz dostawać ze wszystkich możliwych stron, więc... No, kurde! No i oczywiście na plecy już nie chciał zajść. No kurde, co za dziad najgorszy. Ech, to trzeba mieć oczy dookoła głowy normalnie, bez kitu. Dobra, lecimy kurczę na niebieski, bo się zaczęli tutaj znowu panoszyć. A to niedobrze, niedobrze. Ja bym, kurde, miał tutaj M700. No i kurde, pożałowali się, urodzili. A właśnie gościu ma M700, no XD. No tak, gościu sobie nie dał rady ze mną, to od razu M700 używa, nie? <laughs> Typy są dobre, lubię ich, kappa. Dobra, 46, więc jeszcze 4 fragi i ogólnie będziemy sobie używać tej anakondy. I zobacz... A ty chodź tutaj, dobra, zbity. Więc lecimy, kurde, teraz na żółtków. Dobra, zabity kolejny. Zabity kolejny, dobra, mamy już 3, więc mamy 49, ostatni frag i zmieniamy na anakondę. I to będzie naszym 50. fragiem. Zabiję go? Jeszcze tego zabijemy na wszelki wypadek. I teraz używam tylko i wyłącznie anakondy, jak powiedziałem, przez resztę odcinka, więc... Okej, zobaczymy, jak sobie teraz poradzę. Ogólnie tak, anakonda 6 pocisków w magazynku, 42 w zapasie. Dość naprawdę... O kurde. Dość fajny karabinek, aczkolwiek, no jeżeli macie hełm, to 2 strzały w głowę, jeżeli nie macie hełmu, to jeden strzał w głowę. Dość celny, dość mocny, No, aha, ale masz mało amunicji ma! Kurde. No, umrzyj. Halo. O, ale dostał banie na ryj. Banie na ryj, tak, Bart 2017, banie na ryj. <laughs> Okej, jednego zdjęliśmy, ale niestety nasz drugi zdjął, więc tutaj gdzieś kampi ktoś. Wow, headshot. Właśnie mówiłem, tak? Jeden strzał w potylicę i po prostu gościu leży, jeżeli nie ma oczywiście hełmu. Jeżeli ma hełm, to 2 pociski w magazynku, ale da radę jakoś sobie tą bronią poradzić, więc... Ogólnie mój zestaw teraz, można powiedzieć, wygląda następująco, czyli mam tak, mam ogólnie skina tego jelenia, takiego można powiedzieć, mam rogi jelenia, o może tak powiem ładnie. Następnym moim, mój skin to jest taki, że mam tam bodajże elfa. Broń to oczywiście jest Krytac i tam M700 Pussy, Lady, Srady i inne takie rzeczy. I oczywiście Anaconda, więc na ten moment mój zestaw jest po prostu kompletny, jeżeli o to chodzi. Dobra, doskonale. Właśnie jest ogólnie dostępny, jest ogólnie już kompletny, więc mam wszystkie dostępne najlepsze praktycznie bronie w tej grze. No kurde, ten snajper! Nie, ja wiecie co, ja muszę po prostu chyba użyć tego jednak. Na razie Krytaka, bo najgościej nam po prostu z respa nie da wyjść.
Dobra, umieraj. Dobra, i wracamy do Anakondy. No oczywiście Lady, więc najlepsza broń w tej grze. I jeden M700. M700, no kurde! Oczywiście co? Uparli się tylko i wyłącznie na naszego respa. No kurde, co za frajerzy jedni. Nuby. Kurde.
Kamperzy, kurde, jak można kampić na jednego respa, halo. To jest kurde, nie, to jest coś niefajne. To jest niefajne, jak się kampi, halo.
Dobra, tutaj gdzieś czerwony tutaj jest ten... Dobra, zdjęty czerwony. No i kurde, ten snajper! Ten durny snajper nas zabija cały czas. Dobra, wiecie co? Pójdziemy tym tunelem. Tutaj widzę, że nasi jakiś tunel zrobili, więc zobaczymy ogólnie, dokąd on prowadzi. A z tego, co już widzę na mapie, to on prowadzi do niebieskich. Tylko czy on jest skończony? Ktoś tam był, halo. Widziałem go. Bez kitu ktoś tam był. Czy on jest skończony, czy nie jest skończony? Oto jest pytanie. Pytanie na śniadanie. Czy on prowadzi w ogóle do naszego... Aha, on doprowadzi do środka. Taki myk. Aha, dobra. Ale w sumie ten tunel, nie powiem wam, że jest dość spoko, z tego względu, że można zajść po prostu od tyłu jakiegoś typka i go po prostu zabić, tak? Więc teraz ci wszyscy kamperzy mogą mieć lekki problem, ponieważ będą mieli mnie na plecach. <laughs> Aczkolwiek dobra, nie pójdę sobie na żółtych.
Będę sobie kampił na żółtych.
O ty kurde. Bang! I headshot. Dobra. Czerwony. Jeszcze ogólnie chyba snajper jest, który już poszedł sobie na żółtych. Dokładnie, bo widzę, że ktoś tu za szybko, że oni za szybko nasi rywale giną, więc prawdopodobnie tutaj gdzieś jest jakiś gościu z OP bronią, albo jakimś innym OP shitem. Zobacz. Ajdź! Niestety tam było, nie był jeden, tylko było ich tam kilku, no niestety. No ten zasrany snajper cały czas nas zabija. Nienawidzę typa. Dobra, idę tunelem. Bo kurde, inaczej to się nie da chyba tutaj wyjść. Z tego respa niestety, no dobra. Jeszcze raz oczywiście użyjemy sobie tunelu, więc żeby nas po prostu nie zabijali cały czas jak jakąś kaczkę czy coś. I żebyśmy mogli sobie jakieś tam kile... O ty kurde. O ty kurde. Dobra, widział nas, widział nas. Oh fuck. Dobra, zabili nasi, super. Odwracałem uwagę ogólnie tego typa przed, żeby inni go zabili i to dało radę. Dobrze, że mamy po prostu ogarnięty teamek, który nam po prostu pomagał rozwalić tego innego gościa, tylko on teraz będzie na respie, do nas będzie szedł prawdopodobnie. Kurde. No, będzie chyba do nas szedł niestety. To mi się tak wydaje. No idzie, dobra.
Dobra, jeden head. Drugi head. No i coś śmieciu, chodź tutaj. Dobra, zmieniam na... Kurde, zapomniałem, nie zdążyłem zmienić na Krytaka. Ajajajaj, szkoda, szkoda. Oj, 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 no cóż, nie, najwyraźniej mi z tej Anakondy jeszcze zbyt dobrze nie idzie, ale mało nią grałem. No ale trzeba potrenować. Trzeba dużo potrenować. Trzeba bardzo dużo potrenować. Niestety, 60-30, no nie jest źle, nie? Jeżeli o to chodzi. Ale, o ty kurde. Wow, zdjąłem go, pięknie. Udało się. Dobra, na razie mam w takim razie spokój od tych cheaterów, tak, cheaterów. Ogólnie mamy teraz spokój właśnie od tego gościa na snajperki, więc super, super. Idzie jakoś to teraz uciec raz, dwa do innego respa i po prostu zacząć strzelać do innych rywali. Ale może teraz podsumuję w sumie sobie, bo już mamy... Dobra, dwóch zabitych. Bo ogólnie teraz mamy już, widzę, że mam coś koło 20 minut, więc tak. Jak widzicie, jestem sobie na trybie Battle. Jak widzieliście również, nie ma żadnych na ten moment cheaterów, więc Blockade'a można grać. Przez jakiś czas naprawdę można grać w tego Blockade'a, dopóki się cheaterzy nie pojawią ogólnie, więc... Jeżeli tęskniliście za tą broń, a tą grą, możecie sobie śmiało teraz do tej gry przez jakiś czas wrócić, pograć sobie i po prostu dalej w tej grze miło spędzać czas. Albo jak niektórzy, pozdrawiam Cezara, się bardzo irytować przy tej grze. <laughs> No cóż, są ludzie, którzy się bawią w tej grze i są tacy, którzy po prostu się denerwują, no ale no cóż, też tak bywa, tak? Ale okej, w takim razie myślę, że to by było na tyle w tym odcinku, więc zagraliśmy sobie na trybie Battle, zrobiłem 65 do 33, więc byłem blisko ogólnie setki. Zagraliśmy sobie na trybie Battle właśnie na Jungle 12. Ogólnie gra przebiegała bez problemu, jeżeli o to chodzi, brak żadnych jakichkolwiek cheaterów, jakichkolwiek tam innych moderów i innego tego typu świństwa, więc tak. Bo tak jak powiedziałem, grać Blockade'a możecie na ten moment bez problemu. Do tej gry także sobie prawdopodobnie wrócę już, pomalusieńko będę do tej gry wracał i miło spędzał czas ogólnie w tej grze. Tam z chłopakami z ekipy albo no samemu, zobaczymy jak to będzie ogólnie. Ale okej, więc tak, jeżeli odcinek wam się spodobał, to oczywiście zostawcie śmiało łapkę w górę. Ups. Komentarz pod odcinkiem, czy tak jak powiedziałem, czy chcecie Blockade'a raz w tygodniu, czy dwa razy w tygodniu, na zmianę właśnie z GTA. I oczywiście, jeżeli jesteście nowi na kanale, to zostawcie subka, jeżeli moje filmy się podobają. Więc tak, to by było na tyle w tym odcinku. Ja się będę z wami żegnał. Do następnych odcinków i trzymajcie się, cześć, pa pa!